Siemaneczko, z tej strony Tolek i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Chciałem zaprosić was bardzo serdecznie na dość nietypowy materiał, ponieważ dzisiaj omówimy sobie sprawę najwyższej wagi. A mowa tutaj o Resident Evil Village, braku spolszczenia oraz akcji wiernych fanów, dlatego zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Jak dobrze wiecie, 7 maja 2021 roku ma zadebiutować najnowsza odsłona Resident Evil Village. Jest to kontynuacja Resident Evil 7, gdzie głównym bohaterem jest Ethan, którego bardzo naprawdę polubiłem w poprzedniej części i powiedzmy, że nawet się z nim trochę zżyłem. No ale wracając do tematu, wszystko fajnie, pięknie, tak? Gra zapowiada się naprawdę ciekawie, fabuła będzie po prostu kozacka według mnie. No ale niestety tym razem w najnowszej odsłonie od Capcomu nie zobaczymy polskich napisów, co dla mnie jest naprawdę wielkim szokiem. No i wiecie, cytując tutaj oficjalnego polskiego dystrybutora Cenegę, Cenega potwierdza już decyzję światowego wydawcy, czyli Capcomu, tytuł nie ukaże się w naszym kraju w polskiej wersji językowej. Niestety tą samą informację potwierdził największy kanał poświęcony tematyce Resident Evil, w Polsce zresztą, Resident Evil Polska. <laughs> Dużo tej polskości, ale mało ważne. No i co, no i szczerze mówiąc, no nie wiadomo, dlaczego Capcom podjął taką decyzję. Wiecie, jeżeli chcielibyśmy bawić się w teorie spiskowe, to powodem takiej decyzji może być na przykład niska sprzedaż poprzedniej części, przez co twórcy stwierdzili, że tłumaczenie dla nas jest nieopłacalne. Z mojego punktu widzenia jest to raczej mało wiarygodne, bo śledząc różne fora, strony internetowe, no i rozmawiając oczywiście z wieloma ludźmi, zawsze widzę bądź słyszę o Resident Evil. No ten temat nigdy nie jest pominięty i każda osoba, z którą rozmawiam, no grała w tego Residenta bądź ma tego Residenta, tak? Więc no naprawdę dziwne posunięcie, ale no zostawmy te teorie innym, a my się skupmy na konkretach. Skupiając się na temacie, jest to pierwsza taka sytuacja od 14 lat. Od czasów premiery Resident Evil 5 każda główna odsłona posiada napisy w języku polskim. Jak pamiętacie, posiadają je również dwa udane remake'i Resident Evil 2 z Tyrantem oraz Resident Evil 3 z Nemesisem, czyli z murami tych części. Co więcej, polskie napisy pojawiają się nawet w tak egzotycznych spin-offach jak Umbrella Corps czy Resident Evil Operation Raccoon City. Znajdziemy je również w Revelation, które no według mnie było takie sobie, <laughs> ale dobra, mało ważne. Oprócz wyżej wymienionych tytułów również dało się dostać przetłumaczony Resident Evil 4, które na przykład mi się udało kupić w Empiku jeszcze za czasów szkoły za, nie wiem, 30 zł, 40, no tak na marginesie ogólnie, nie? Dlatego po tylu latach nie dajmy się tak po prostu pominąć. Resident Evil Polska ogłosiło akcję PolishFansStillAlive, której celem jest dotarcie do Capcomu i próba zmiany decyzji w sprawie polskiej wersji językowej. Cytując plan, składa się z kilku elementów. Po pierwsze, krótki tekst, który każdy chętny udostępni na swoim profilu społecznościowym, Facebook, Instagram, Twitter i tym podobne.
Podpunkt drugi, 3 hasztagi, które dołączone zostaną do tekstu, który znajdziecie również u mnie w opisie. Podpunkt trzeci, oznaczenie oficjalnego profilu Capcomu oraz Resident Evil. No i czwarte, w przypadku Instagrama oraz innych profili Resident Evil Polska przygotowali mały artykuł, który możecie pobrać z oficjalnego profilu oraz oczywiście ja go też wkleję tutaj w opisie, żebyście mogli go pobrać. Więc co, no bardzo bym was prosił o wzięcie udziału w akcji, ponieważ to po prostu od nas zależy, czy Capcom nas zauważy, czy też nie. Wiecie, nie chodzi tutaj nawet o to, czy ktoś zna język angielski, czy też nie. Tylko po prostu jeżeli pozwolimy sobie, żeby nas tak traktowali, no to inni twórcy również stwierdzą, że skoro Capcom mógł, to dlaczego my nie możemy, tak? I po prostu te napisy nie będą już dodawane, tak? Co by było naprawdę słabe, bo powiem wam szczerze, że ja jestem w tym całym uniwersum w tej całej serii Resident Evil od 15 lat. Zacząłem od Resident Evil 4. Pamiętam jak dziś, jak odpaliłem tą grę, nie zapomnę tych gości z piłami w tej wiosce, tego gościa z piłami w tej wiosce i po prostu tego klimatu, tak? Obejrzałem stare wersje, tak? Jedynki, dwójki, tam trójki. No niestety nie miałem przyjemności w nie pograć, ale no mam nadzieję, że kiedyś mi się uda. Ale wracając do tej najnowszej odsłony, no te napisy by się przydały, ponieważ no tak jak mi na przykład, one nadawały takiego fajnego kinowego klimatu. Zresztą w siódemce też mi nadały takiego fajnego klimaciku. Człowiek się tak bardziej wkręcił w to, tak? I czuł ten, wiecie, horror, nie? Ten cały klimat, po prostu no coś świetnego, tak? Dlatego no naprawdę bardzo bym was prosił, żebyście wzięli udział w tej akcji. No bo no co, no jeżeli my tego nie zrobimy, no to niestety nasz język zostanie odstawiony, tak? No i co, no z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że weźmiecie sobie to do serca i przyłączycie się do tej walki. Ja oczywiście również na Instagramie walczę, wstawiam, piszę do ludzi, żeby no też starali się coś wskórać, nie? I żeby pokazali, nie? Że my Polacy walczymy i nie damy się, tak? No dobra, no to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Siemka!